Dobry wieczór Państwu. Jarek Żyliński Solo, Podlasie. Nie jest łatwo, słuchajcie, zima przyszła. Zima. Co prawda śnieg spadł na razie w Zakopanem. U nas co prawda dopiero 2 stopnie, ale słuchajcie, rzeczywiście trochę nam się atmosfera przez ostatni tydzień zmieniła. Jeszcze pamiętam, jak niedawno na kręgu w Puszczyku niektórzy narzekali, że się nie dało wysiedzieć pół godziny, ponieważ słońce grzało. To było 10 dni temu. Teraz obawiam się, że chyba możemy za tym słońcem trochę tęsknić. Także słuchajcie, witam Was serdecznie. Na szczęście na Podlasiu dorobiliśmy się też już pewnego rodzaju budownictwa, można by powiedzieć. Już mamy ogrzewanie. Ja przed chwilą nawet włączyłem u nas piec, już zaczynamy sezon grzewczy, więc na szczęście mogę trochę ten strój zmienić. Może za wcześnie się ostrzygłem, trzeba było się zapuścić trochę bardziej na żubra, żeby nie było tak zimno. Witajcie serdecznie, słuchajcie, cieszę się bardzo, że Was widzę. O, widzę, że nawet w kolorze lodowym założyłem dzisiaj bluzę. Cieszę się, że Was widzę. O, tutaj Kasia napisała, że u Was infekcja jeszcze nie grzeje. My niestety, niestety sami wybieramy, żeby czy piec grzeje, czy nie. Wczoraj jeszcze nie miałem odpowietrzonych kaloryferów, więc dzisiejszą noc spędziliśmy w 18 stopniach, dzięki czemu, uwaga, moja córka później dotuptała do naszego łóżka. I o tym dzisiaj jest live. Nie o tym, że oczywiście nie będę rozmawiał o tym, kiedy dotuptała moja córka do łóżka, kiedy nie, tylko będziemy rozmawiali dzisiaj rzeczywiście o tym, czy spać z dziećmi w łóżku, kiedy, do jakiego wieku, co, jak i dlaczego. Tutaj postaram się Wam odpowiedzieć i trochę to przybliżyć. Myślę, że na pewno już dzisiaj znamy jeden powód, dlaczego tak, po to, żeby było nam cieplej, ponieważ każdy z nas emituje te 36,6 stopnia, chociaż jak te zimne nogi się wpiją w plecy, to też jest kontrowersyjne, ale oczywiście, żeby było cieplej, dlatego warto, ale będę oczywiście od strony psychologicznej opowiadał o tym, dlaczego warto, dlaczego nie. Słuchajcie, u mnie warsztaty rozkwit w pełni. W zeszłym tygodniu w przedszkolu samorządowym w Białymstoku miałem przyjemność pracować z nauczycielami, niedługo będę pracował tam z rodzicami, to jest super, bardzo się cieszę, kiedy i rodzice, i nauczyciele się uczą mówić jednym głosem, tym bardziej, że pracujemy nad metodami wychowawczymi i powodujemy, że wszyscy się nawzajem lepiej rozumiemy, rozumiejąc lepiej dzieci, ale mówiąc właśnie jednym językiem. Więc to się dzieje. W przyszłym tygodniu o granicach w przedszkolu, w którym kiedyś pracowałem na stałe, w przedszkolu Ziarenko, będę mówił nauczycielom, że spotykamy się z nauczycielami i będziemy pracowali nad granicami przez 2 tygodnie, z tego też się bardzo cieszę. Tutaj coś nam mignęło, chyba mamy słaby internet, jeszcze tylko zerknę. Nie jest ok. Oczywiście my na bieżąco tutaj razem też się spotykamy. Mam nadzieję, wiem, ja już to mówiłem rok temu, ale już niedługo będzie naprawdę ta platforma z wykładami dla Was, tak żeby każde z Was w zaciszu swojego domu mogło skorzystać z wykładów z mojej, w te długie jesienne wieczory. Nie mówię, że już zaraz, ale już niedługo. Justyna, hej, trochę się nie. Dzięki. Mam nadzieję, że teraz przestało już się ciąć, ponieważ mi zgłosił internet, że jest słaby. Jeżeli się będzie dalej cięło, a może teraz szybko, słuchajcie, przemienię internet, to będzie trochę lżej. Może na chwileczkę nas przyciąć troszeczkę bardziej, oby później było lepiej. Albo i nie zmienię internetu. Zaraz, dajcie mi chwileczkę. Będziemy zaraz zmieniać internet i będzie lepiej. O, już tutaj mamy, pyk. Na chwileczkę zniknąłem. Jestem. I teraz będzie lepiej. Ja już czuję, oho, au! Za mocno te kaloryfery grzeją, tak nagle poczułem właśnie, że to jest ciepło, a kaloryfery ruszyły rzeczywiście jak dzikie. Słuchajcie, dobra, dość tego wstępu. Do sedna. O spaniu dzieci. Jestem ciekaw, jakie wy macie poglądy, jak to też u was się odbywa. Natomiast tak, generalnie różnie się mówi, różnie mówią najczęściej lekarze, którzy próbują się w to włączyć, czasami inni, że nie powinno, że rozwój seksualny, że będzie niesamodzielny i tak dalej, i tak dalej. Generalnie tych różnych wierzeń dotyczących spania jest całkiem sporo, natomiast ja chyba chciałbym tutaj powiedzieć, że wiele z nich nie jest prawdziwych. Nie jest tak, że dzieci będą mniej samodzielne, bo śpią razem z rodzicami. Nie jest tak, że dzieci nigdy nie wyjdą z łóżka. Jak to bywa, jak to czasami żartujemy na warsztatach, do osiemnastki raczej wyjdą. I zwykle zrobią to samodzielnie, też w końcu wyjdą, bo uważają, że to nie jest aż takie komfortowe. Trochę o tym wychodzeniu też będziemy mówić. I myślę, że dużo w tym jest opowieści o tym, jak komu jest wygodnie, bo są pewne etapy, kiedy to jest rzeczywiście dla dziecka jest bardzo korzystne spać z rodzicem. W późniejszych etapach można powiedzieć, że trochę to zależy, co się dzieje. To zależy, co się dzieje w rodzinie, to zależy, co się dzieje w emocjach. Nie wprowadzamy dwóch zmian naraz, nie wyprowadzamy dziecka równocześnie z wyprowadzeniem go do szkoły, albo z wyprowadzeniem go do przedszkola, albo z przeprowadzką i tak dalej, i tak dalej. Ale generalnie mówiłbym od trzeciego roku życia, mówiłbym bardzo dużo o potrzebach jednych i drugich. Do trzeciego roku życia Różnie. Różnie, też o tym opowiem. Bo słuchajcie, no właśnie, chyba niechcący wszedłem na początku w temat wieku. Jeśli chodzi o ten początkowy etap, na pewno jest bardzo wskazane, żeby dziecko było w kontakcie z rodzicem. Przez pierwsze pół roku, tutaj, cóż, z takich mocnych statystyk to oczywiście jest wątek śmierci łóżeczkowej, która radykalnie się zmniejsza w momencie, kiedy rodzic jest obok dziecka. To nie musi znaczyć spania w jednym łóżku i tym, którzy nie lubią nadmiaru lokatorów w jednym łóżku, rzeczywiście można by zachęcić do tego, żeby skorzystali z dobrodziejstwa przystawki. Dobrodziejstwa przystawki, czyli łóżka, które w zasadzie jest połączone i dziecko nie czuje tej rozłąki, ale jak zrobić dobry wał przeciwpancerny, że tak powiem, taki wał, przez który dziecko się nie przetoczy, bo one się to przetoczą, ale ono nas widzi, czuje, słyszy, bo też ten głos rodzica i troszkę wpływa regulującego, to zmniejsza się poziom zagrożeń i też ten kontakt powoduje, że te sytuacje, które się mogą zadziać przypadkowo i których niezborne dziecko nie jest w stanie jeszcze sobie pomóc, to ta obecność rodzica może rzeczywiście pomóc. Jeśli chodzi o spanie w jednym łóżku, no tak jak mówię, ci, którzy się boją, że dziecko się udusi, to częstsza jest sytuacja, że dzieciom stała się krzywda, bo spały w pokoju nie z rodzicami i rodzic po prostu nie wiedział, że coś się tam dzieje. Natomiast czy w bliskości, słuchajcie, znacie siebie, jeżeli jesteście bardzo wiercącymi się osobami, których nic nie budzi, no to rzeczywiście jest to argument, w którym rzeczywiście ta przystawka jest lepszym pomysłem i ten wał jest trochę dla ciebie, <laughs> a nie dla dziecka. Jeżeli masz sen czujny, to trochę zależy. Jeżeli to jest tak, że każdy ruch dziecka cię obudzi, to obudzisz się zupełnie niewyspany. Jak się obudzisz zupełnie niewyspany, to będziesz gorszym rodzicem. I wtedy rzeczywiście ten wątek przystawki. Natomiast w pierwszych 3 latach, kiedy rzeczywiście ładuje się bliskość, bardzo często tyle trwa, często, nie bardzo często, zdarza się, że tyle trwa karmienie piersią, to jest dużo dobrodziejstwa rzeczywiście dotyczącego właśnie takiego poczucia pewności siebie, wzmocnienia więzi, co też z kolei fajnie skutkuje na dobrą adaptację w przedszkolu i na łatwiejsze rozstania później. Warto rzeczywiście zobaczyć, jak się macie. Pierwsze pół roku bardzo duża korzyść dla dziecka, kolejnych 3 całkiem spora. Oczywiście, jeżeli jest tak, że pobyt dziecka w twoim łóżku powoduje straszne rzeczy, jakiś bardzo silny konflikt między rodzicami, jakąś trudność, jeżeli macie taką strukturę, że Na przykład życie seksualne nie będzie istniało z dzieckiem w łóżeczku, tak? Bo raczej zwolennicy spania powiedzą, że hej, jak wam dziecko uśnie w łóżku o którejś tam godzinie, to potem macie cały dom dla siebie i wybierajcie, w którym miejscu i tak dalej, i tak dalej. Ale oczywiście zgaduję, że mogą być sytuacje, w których faktycznie wolicie, żeby wszystkie dzieci były w jednym pokoju, nawet te najmłodsze, ponieważ macie tylko jeden i drugi pokój dla siebie i to wtedy jest troszeczkę inaczej. Natomiast rzeczywiście im później, tym lepiej w tych pierwszych 3 latach. Na pewno bardzo wrażliwy jest też taki okres 8-12, bo tam się pojawiają lęki separacyjne, które są bardzo trudne. Też są te pierwsze lęki w wieku 2 lat. W tych momentach nie próbowałbym rzeczywiście jakichś mocnych, dużych zmian, ponieważ one nie są dobre dla dzieciaków. Także to bym wziął rzeczywiście pod uwagę. Natomiast u starszych dzieci to już się zaczyna to tak zwane to zależy. Od 3. roku życia rzeczywiście to nie jest aż tak bardzo niezbędne i dzieci na pewno mogą zasypiać w swoim łóżku, chyba że dzieje się coś rzeczywiście bardzo, bardzo ważnego i jest jakiś ważniejszy powód niż wasze dziecko nie jest standardowe, wtedy oczywiście podchodzimy do niego niestandardowo. Ale jeżeli nie dzieje się nic wyjątkowego, to po trzecich urodzinach nie trzeba z kalendarem. Dzieci często chętnie same wychodzą. Tym bardziej, że zmienia się trochę ich nastawienie do otoczenia i wówczas ten efekt nowego łóżeczka, nowego pokoju i tak dalej, i tak dalej, działa bardzo stymulująco. Natomiast w momencie, jeżeli wasze dziecko rzadko się z wami widuje, chodzi przez całe dnie do żłobka, wy jesteście dużo w pracy, to bardzo często faktycznie nie chce spać samo w pokoju, bo chce nadrobić ten czas, którego nie miało w ciągu dnia. Natomiast można tutaj rzeczywiście po prostu dać przystępność, możliwość przybycia do rodzica, kiedy dziecko się obudzi. To szczególnie jest wskazane w lękach, czyli dziecko się nie boi, bo wie, że jak wstanie, to będzie mogło przyjść prosto do ciebie. Oczywiście o ile nie dzielą was 3 piętra, zasieki i inne rzeczy. Więc tak. Słuchajcie, jeżeli się tnie, bo mam sygnał, że internet jest nie bardzo, jeżeli się tnie, to dajcie znać. Jeżeli się nie tnie, to jedziemy dalej. Więc faktycznie dobrze jest dawać, natomiast granica, w której faktycznie rzeczywiście w ogóle nie będziemy też zasypiać w jednym łóżku, ja powiem tak, ja myślę, że od 3. roku życia dziecko powinno mieć wybór. Czyli nie do końca jest dla mnie okej w momencie, kiedy dziecko na przykład w wieku 5 lat nie ma możliwości spać samo. Nie ma miejsca, w którym mogłoby spać. Jest okej, że chodzi spać z rodzicami. Jest okej, że z nimi śpi. Jest okej, że do nich przychodzi. Jest okej, że rodzice mówią, że nie, nie chcę, żebyś z nami zasypiał. To wszystko jest okej. Nie jest okej, kiedy dziecko nie ma wyboru pod tytułem śpię we własnym łóżku.
Żeby rzeczywiście miało to dziecko taką możliwość. I to jest istotne. Natomiast czy ono przytupta do was, czy nie i tak dalej, i tak dalej, to wszystko jest w porządku. Tam nie dzieje się nic z tym złego. To jest opowieść o twoim komforcie. O twoim komforcie rodzica, który chce się być może wyspać i tak dalej, i tak dalej. Natomiast nie ma niczego złego w rozwoju dziecka w tym, że ono przychodzi, że ono zasypia. Moment, w którym ja się zaczynam zastanawiać, czy to jest ok dla dziecka, jest moment, kiedy się pojawia popęd seksualny. To jest, czyli ten około 12-13 roku życia, kiedy rzeczywiście bliskość matki na przykład u chłopca może wywołać pewne reakcje, które są trudne do poradzenia sobie, przy czym zwykle to już jest moment, kiedy chłopaki nie chcą spać z rodzicami. Zwykle te dzieci nie chcą tam spać, ponieważ ojciec chrapie, ponieważ matka się wierci, ponieważ oni też, ci rodzice, mówią, że no nie, nie chcę, żebyś spał dokładnie w tym samym miejscu, co my, to jest za mało miejsca. Chcesz, możesz spać w nogach. Chcesz, jest materac. No właśnie. I tutaj wchodzimy trochę w taki temat, w którym rzeczywiście patrzymy, czy czego dziecko potrzebuje, a ja już go nie chcę w łóżku być może. Po trzecim roku życia to może być ok. Czyli na przykład dziecko bardzo chce z nami spać, my nie chcemy, żeby dziecko spało, ale zarazem ono tego potrzebuje, bo relacja, bo lęk, bo bliskość. Nie chcemy mu tego zabierać, bo tam się dzieją dobre, wartościowe rzeczy, ale zarazem chcemy zadbać o siebie. I to jest czasami sygnał o tym, że warto na przykład dziecku dostawić materac w tym pokoju. Że jeżeli chcesz spać i nas widzieć, nie ma problemu, tu jest materac. Może to być jakaś forma przystawki. Może to być jakaś inna forma, która nie jest do końca wygodna. Ale jeżeli ci tak bardzo zależy, okej. Natomiast to są też moje granice. To jest też moja przestrzeń, moje łóżko, moja przestrzeń. Chcę dać ci swoją obecność, bo cię kocham, ale nie muszę dawać ci najlepszej miejscówki i tata spylaj na kanapę albo mama. Nie musi tak być. Mogę ci powiedzieć, że okej, na moich warunkach, bo to moje granice, bo tu się dzieją ważne rzeczy. Złapię, bo jakaś dłuższa wypowiedź bez Ibeli. Ja uważam, że to bardzo indywidualna sprawa. Mój starszy syn, trudna ciąża, trudny poród, budził się co półtorej godziny przez pierwszy rok. Po 2 miesiącach czułam się jak zombie, wzięłam syna do łóżka i od tej pory zaczęłam się wysypiać. Bardzo potrzebował dotyku, czucia, że jestem blisko, spał tak prawie 2 lata. Potem budził się wielokrotnie do około 6-7 roku życia i po kilkukrotnym odkładaniu go też wpasowałam i spał spokojnie. Teraz ma 13 lat, budzi się 1-2 razy, przychodzi, przytula się i idzie. Uważam, że syn, no niestety tu dalej nie wiem, bo mi StreamYard nie pokazał twojej wypowiedzi, ale tak jak mówię, słuchajcie, naprawdę nic się nie stanie, nawet jeżeli 13-latek przyjdzie, się przytuli, pobędzie chwilę z wami, niezależnie od tego popędu seksualnego, bo też u niektórych jest to fajnie wyhamowane w naturalny sposób. Natomiast tak, tam nie ma niczego złego, że ten chłopak czasami przyjdzie do was, się położy, przytuli.
Natomiast jest trochę tak, że może to być ważne dla twojej przestrzeni. Może to być ważne dla tego, co się u ciebie dzieje. I myślę, że dobrze też tak sobie pomyśleć, zanim Bela dokończyła, że przychodzi, przytula się i idzie spać. Okej. Natomiast dobrze jest podejść do tego z takiego poziomu nie tyle ja chcę, ja nie chcę, ja się zgadzam, ja się nie zgadzam, co najważniejszy jest wątek, dlaczego przychodzi do mnie. Czy dlatego, że potrzebuje relacji, ponieważ ja pracuję do 19 i w zasadzie tylko wtedy mamy czas? Wówczas szukajmy czegoś, żeby to dziecko mogło inaczej tą relację napełnić. Czy dlatego, że się boi? Może światło w pokoju, może trochę bajkoterapii, może inny sposób poradzenia sobie z lękiem. Może dlatego, że nie jest przyzwyczajone? Stopniowo próbujmy. Tak? I gdzieś, tak mówię, to jest taka ważna zmiana między zasypiam z wami, a zasypiam sam, ale jest okej, że jak wstaniesz, to do nas przytuptasz. Dziecku czasami daje to taką właśnie łatwość przyjęcia tego. Jeżeli jest hasło masz spać sam i jak się obudzisz, zostań w swoim pokoju, to prawdopodobnie tam zaczną się budzić jakieś szalone chęci i moce, które spowodują, że tam będzie bardzo ciężko. Natomiast jeżeli dziecku jasno powiemy, okej, zaśnij sobie w swoim łóżku, jak się tylko obudzisz, nie ma sprawy. Oczywiście czasami niektóre dzieci mają taką intuicję, że obudzą się po prostu po pół godziny i tup, tup, tup. Tak się czasami zdarza. Natomiast zwykle te dzieciom się opłaca spać. Chyba że się dzieje coś ważnego. Oczywiście możemy tutaj wchodzić w ten wątek przebodźcowania na przykład, albo braku bodźców, albo innych czynników, które powodują, że dziecko jest trudno zasypiać. Więc tak, łapiąc sobie, czy można spać z dziećmi? Zawsze. Zawsze. Można kręcić nosem na wątek rozwoju seksualnego w wieku nastoletnim. W wieku nastoletnim. I to też nie musi być u każdego problem. Może to być problem, jeżeli wy macie jakieś zaburzenia, które mogą spowodować, że nie zauważacie, że na przykład przygniecie dziecko i tak dalej. To może być przyczyna do tego, że dziecko nie może spać z wami, ale to jest indywidualna sytuacja, co nie znaczy, że nie może spać z tobą w jednym pokoju albo w przystawce. Czy przez to się nie będzie usamodzielniać? Wręcz przeciwnie, bo trochę z relacją z rodzicem jest tak, że jeżeli jestem jej pewny, to mogę się zająć rówieśnikami. Mówię tutaj o trzylatkach wzwyż. Jeżeli jestem jej niepewny, to szukam wzmocnienia tej relacji. I dopóki jej nie wzmocnię, to walczę o nią. Więc im więcej dziecko śpi z rodzicem i czuje jego bliskość, tym bardziej czuje, że może go opuścić, że tak powiem, ponieważ nie potrzebuje tak bardzo relacji z nim.
Czy dziecko musi spać z tobą w jednym łóżku bądź w jednym pokoju? Do pół roku jest to naprawdę bardzo wskazane, też z racji na bezpieczeństwo. Bardzo wiele, wiele kobiet karmiących też uważa to za wygodę, ponieważ ciągłe wstawanie do dziecka, żeby nakarmić je w nocy, nawet jeżeli to jest co 2 godziny, co 3 godziny, jest naprawdę, bywa męczące. I ten moment, kiedy faktycznie one po prostu biorą te dzieciaki i przystawiają do piersi i w zasadzie dalej śpią, powoduje, że dużo bardziej się kobiety wysypiają. To jest to, co ja słyszałem dziesiątki, jak nie setki razy. Więc na pewno pół roku tak jest to wskazane. Później uważałbym na okres 8-12, okres separacyjny, ponieważ to jest zderzenie z zupełnie przeciwną energią. Później jest w tym dużo korzyści. Jest zwłaszcza, że żyjemy trochę w środowisku, w którym żyjemy w środowisku w takich warunkach prawnych, że po roku zwykle kobietom się kończy urlop macierzyński, tym, które są w zwykłym obowiązku umowy o pracę, po roku kończy się macierzyński, muszą wrócić. I w tym czasie te dzieciaki są oddzielone, mimo że dla nich to nie jest naturalne. Nasze prawo nie sprzyja naturalnemu byciu z dzieciakami, bo ani kobiety nie dostają, nie mogą liczyć na pieniądze w ramach urlopu macierzyńskiego, ani też innego rodzaju wsparcia na to, żeby te 3 lata spokojnie mogły pobyć w domu. Z radością, a nie z przymusem. W związku z tym rzeczywiście te dzieciaki zwykle po roku są pod opieką czasami dziadków, czasami niani, czasami żłobków. I rzeczywiście to wspólne spanie <clears throat> może być wzmocnieniem tego, czego brakuje w dzień. Może to być bardzo wartościowe. Też zresztą jest coś naturalne, wystarczy spojrzeć na większość ssaków, a my jesteśmy trochę spokrewnieni bądź co bądź z ssakami. One też śpią ze swoimi dziećmi dość długo, nawet dłużej niż my, bo zwykle je gonią dopiero w momencie, kiedy one są już pełnoletnie, czyli zdolne do, nawet trochę wcześniej, zdolne do nadania, wydania potomstwa. Więc spokojnie można spać dalej też, zwłaszcza jeżeli wracamy do pracy i tak dalej. Nie musimy spać ramię w ramię. Nie musimy znosić zimnych stóp na łydkach. Nie musimy tego wszystkiego znosić. Czasami warto postawić faktycznie na rozwiązania albo w postaci ogromnego łoża, albo placu materaców, takie też rzeczy widziałem, albo po prostu rzeczywiście przystawki lub materaca dziecka, który jest blisko. Nie musi nas dotykać, ale żeby było w tym kontakcie, wtedy jest mu łatwiej. Natomiast my możemy trzymać te granice, jak długo rzeczywiście widzimy, że dziecko ma co, czego potrzebuje.
I do trzeciego roku życia faktycznie jest to z korzyścią dla relacji, jest to z korzyścią dla rozwoju. Od trzeciego roku życia zależy, co się dzieje. Oczywiście nie uruchomimy równocześnie przeprowadzki, nie uruchomimy równocześnie przeprowadzki z pójściem do przedszkola na przykład. Bo jeżeli to zrobimy równocześnie, to będzie dziecku ciężko, bo też pójście do przedszkola to też jest rozłąka i dzieciaki wtedy rzeczywiście wchodzą w taki regres. Proszą, żeby je karmić, ubierać, zmieniają język na bardziej dziecięcy i tak dalej, bo rzeczywiście pracują na tym, że okej, jestem samodzielny, ale czy mogę na ciebie liczyć, jeżeli w tym momencie równocześnie dochodzi do wyprowadzki z łóżka, to jest przeciwstawne, w związku z tym może wywołać pewien kryzys, czyli dążenie, czyli ekspresyjne dążenie do zmiany sytuacji. Po trzecim roku życia rzeczywiście badamy, możemy próbować wyprowadzić. Dzieciaki dość często po trzecim roku życia naturalnie, chętnie opuszczają łoże domowe, chociaż może być dla nich ważne to, zwłaszcza że w wieku 4 lat tam ostro sypie lękami. W wieku 4 lat tych lęków jest sporo, 4, 5, 6, zwłaszcza 4, chociaż dziecko nie zegarek. I te dzieciaki czteroletnie faktycznie tuptają sobie do rodziców, to może być dla nich dość ważna ta obecność rodzica. I często znowu jest łatwiej przyjąć to dziecko być może na swoich warunkach, tak żeby nas widziało, żeby miało naszą obecność, która daje mu poczucie bezpieczeństwa, ale nie muszą koniecznie zajmować honorowego miejsca na środku łóżka, rozpierając obydwoje rodziców na dwie strony. Twoje łóżko, twoje zasady, twoje dziecko, jego potrzeby. I dobrze jest to po prostu połączyć, ale to nie znaczy, że twoje dziecko może w twoim łóżku robić, co chce. Natomiast tak jak mówię, nie musi w nim zasypiać, tym bardziej, że zwykle jak dziecko idzie spać, to rodzice jeszcze nie idą spać. Kiedyś trzeba mieć tą swoją randkę. Natomiast faktycznie ta dostępność jest istotna. Ale też może to być dostępność w postaci tego, że może przyjść do ciebie, ale może to być dostępność w postaci tego, że to ty przychodzisz dziecko, utulisz je i pobędziesz z nim, aż ono pójdzie spać. I to też jest okej. Natomiast ważne jest rzeczywiście, żeby od tego wieku przedszkolnego miało swój wybór. Słuchajcie, tak mi się to ułożyło, tak mi się to złożyło. Mam nadzieję, że trochę Wam rozprostowałem parę rzeczy, ułatwiłem. Czy chyba, że macie jakieś pytania albo czegoś Wam brakuje, macie jakiś taki, po coś tu przyszliście i tego nie było, to śmiało zadajcie rzeczywiście takie pytania. Ja serdecznie do tego zapraszam. Natomiast w międzyczasie dodam, że W niedzielę są wybory. To jest, myślę, że ważne. Ja ze swojej strony mówię, że edukacja jest dla mnie ważna. Patrzę, kto ma jaki pomysł na edukację, chociaż myślę, że za mało się o tym mówi. I to jest dla mnie ważne, więc zachęcam Was do tego, żeby wziąć edukację we własne ręce, tym bardziej, że naprawdę jeżeli damy znać, że nam zależy na zmianie edukacji w tym państwie, to ci politycy też to zrobią. Więcej pytań się od Was nie pojawiło, więc zapraszam Was za tydzień. Postaram się Wam dać trochę wcześniej znać, bo teraz rzeczywiście w ostatniej chwili dałem znać. Postaram się Wam dać trochę wcześniej znać. Bardzo dziękuję za dzisiaj. Jeżeli macie ochotę, udostępniajcie. Jeżeli macie ochotę, wesprzyjcie mnie na Patronite. Link jest w opisie filmu, albo kupcie moją książkę Granice dzieci i dorosłych. O, bez napisała, że mój syn sprawdzał się na latarniku wyborczym. O właśnie, jeszcze, Ula, zdążyłaś. Ostatni strzał. Nie byłam na całym live, ale mam pytanie. Kiedy najlepiej przeprowadzić dziecko do własnego łóżka i do własnego pokoju? Ula, to musisz chyba przesłuchać tego live od początku, ponieważ rzeczywiście jest to opisane, czy rzeczywiście jest to opisane po trzecim roku życia, jeżeli chodzi o dziecko, a dalej to już zależy od Was, natomiast zapraszam do tego, żeby przesłuchać całość. Nie jest długa. No właśnie, zapraszam do czytania książek. Ja osobiście bez Ibela powiem, że też sprawdzałem się na latarniku wyborczym i nie podążę, ponieważ, no dobra, podzielę się z Wami. Bardzo mi zależy na tym, żeby politycy przestali dzielić ludzi. Więc staram się nie głosować na osoby, które mówią, że ktoś jest zły, które mówią, że ci wyborcy są tacy śmacy owacy, ci są tacy śmacy owacy. Bardzo bym chciał, żebyśmy przestali tak o sobie mówić. Tak samo jak nie chcemy, żebyśmy tak mówili ze sobą między rodzicami a nauczycielami, między rodzicami a dziećmi i w różnych grupach, które się zajmują wychowaniem dzieci. Nie chcemy tego. Ja tego też nie chcę. Więc jestem ciekaw, dopisz bez Ibela, co tam twojemu synowi wyszło. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Jestem bardzo ciekaw, w jakiej Polsce spotkamy się za tydzień o godzinie 20. Może nie będzie tyle niebieskiego, chłodnego koloru. Kto wie. Dobrej nocy. Cześć.